Mam dziś 25 lat, połowę czekałam na najlepszy dzień w moim życiu. Miał mieć nieskończony smak, a on przefrunął jak ptak i tak odleciał w ukryciu. Tęsknię za śmiechem w te dni, za tańcem do Taylor Swift. Zacznijmy znów od początku. Magistera, potem ślub, Bon Iver śpiewał do snu. Chodź ze mną znów do początku. Wracam do tamtych lat, tam uciekał strach i wolni tak lśnimy jak diamentów blask. Wracam do tamtych lat, tam tak blisko gwiazd i wolni tak lśnimy jak diamentów blask.
Siemanko mordki, witam was w kolejnym vlogu. Jak widzicie dzisiaj za sterami Zielonej Bestii, za sterami John Deere'a 7820. Za nami podpięty rozrzutnik Bergmana. Rozwozimy sobie obornik u nas. Romeo mi ładuje. Rozwozimy sobie pod kukurydzę, na kiszonkę i na ziarno. Robota fajnie idzie. Już można powiedzieć, że połowa pryzmy jest na boku. Kurde, robota idzie fest, bo powiem wam, że jak jeździłem z tym rozrzutnikiem McCormickiem czy tam New Hollandem TM-em, tutaj jest ten duży John Deere teraz podpięty, to jest różnica w mocy, nie? To robi różnicę. On praktycznie jak z pustym, a z pełnym w ogóle nie ma różnicy jak się jedzie, nie? I tutaj też podziękowania dla Michała za udostępnienie tutaj ciągnika razem z rozrzutnikiem. Zawsze mogę na nich liczyć i zawsze nam pomogą rozwieźć ten obornik. Sami wiecie, że to jest właśnie od Michała z ekipy od kukurydzy, co woził chłopaków, pomagał wozić kukurydzę na jesieni, na kiszonkę.
I prawdopodobnie na jesieni będę jeździł tym tutaj oto John Deere'em, bo sami wiecie, TM został sprzedany. Dużo zmian, jeśli chodzi o ten sezon. A się dowiecie na jesieni, nie będę wam tutaj zdradzał. A my sobie dzisiaj walimy pole pod kukurydzę, już mówiłem. Na polu był zasiany poplon, na zimę był zostawiony trochę, teraz też podrósł na wiosnę, bo nawet go dobrze nie wymroziło. Romeo ładuje, widzicie, sami mamy tutaj podjazdy położone, bo Zetor za nisko podnosi i robota idzie. Oczywiście obornik taki ładny przerobiony. Tutaj ładujemy wszystko z płyty gnojowej. Zetor oczywiście ma z tyłu podpięty obciążnik, żeby mu dupę trochę przycisnąć do ziemi, bo jak taki pełny chwytak weźmie, to nawet z obciążnikiem potrafi dupę podnieść. Z rana woziłem sam, bo Romeo był na usłudze, pryskał. Pojechał tam komuś pomóc. A ja woziłem sam, teraz Romeo ładuje, ja wożę. Dobra, chodźcie na dwór, pokażę wam, jak to wszystko wygląda. Zestaw cały pięknie mruczy. Sami widzieliście na początku filmu. Piękny zestaw. Oczywiście z przodu obciążnik. To ja na kierunku stoję. Przed chwilą Maja jechała z Martą ze mną na pole i mogła czasami tutaj dotknąć. Zobaczcie, jak to ładnie mruczy. Coś pięknego, nie? Romeo tu ładnie ładuje, co chwilę ma telefony jakieś. Za chwilę będę musiał podjechać do przodu. Tak to się prezentuje wszystko. Gnój mieliśmy praktycznie tam, gdzie Zetor stoi. A widzicie, ile mamy już wzięte. Dobra połowa pola jest już wygnojona. Tutaj myślę, po południu już będziemy mieli koniec. Tutaj o, tak się wydaje, że to jest duża kubka, a tutaj jeszcze może gdzieś może będzie 7, 8 rozrzutników może, jak się nie mylę. Luks robota, jak to się mówi. Jak idzie, panie, ładowanie?
Zajebiście.
Także myślę, ciekawe, czy osy będą.
Tylko żeby dużo gnoju było.
Dokładnie. Na polu leży aż grubo. Dobra połowa już wygnojona.
No i widzicie, tu mamy podjazdy w takich felgach, żeby wyżej przód stał, żeby szło jakoś w miarę załadować. Bo Zetro zbytnio wysoko nie podnosi. A też idzie jakoś. Pryzma znika w oczach. Takim rozrzutnikiem to moment ubywa. To im dalej, tym bardziej przerobiony obornik. I luks robota. Ale jest kawał byka. Ja pierdzielę. 12 tysięcy motogodzin ten ciągnik ma. A mruczy jakby kurde wczoraj z fabryki wyjechał. Zobaczcie, jakie to kiedyś kurde porządne egzemplarze robili. A nie teraz te nowe, to jak odkurzacz chodzi. No i dobra mordki, mamy załadowane, wypierdzielamy na pole. Luks robota, jak to się mówi. Kurde, zobaczcie, jaka ta maska jest, nie? Taka fajna wąska, a potem się rozchodzi szersza. Miota jak szatan. I ogień. Kurzawa już się robi jak cholera. No jak to się mówi, takie uroki są wiosny. Na tych polnych drogach to moment się ten wysuszy. Się non stop jeździ. Będziemy jechać sobie koło naszego rzepaku. Tu po prawej stronie macie pszenicę po kukurydzy. Trochę słabsza jest od tej normalnej siana, bo to wiadomo, ta była trochę później siana. Ale fajnie to wygląda. Powiem wam, że w tym roku to lepiej wygląda jak rok temu o tej samej porze, nie? Bo rok temu kwiecień był praktycznie cały suchy, nie? Tu po lewej mamy nasz rzepak. Zaczyna kwitnąć. Za chwilę jesteśmy na polu i lecimy z tematem. W kabinie tego tak nie ma słychać tego dźwięku, ale sami widzieliście na początku filmu, że to mruczy, aż się kurde chce, nie? Piękna robota.
Dobra. Zwalniamy sobie troszkę. Półbiegami sobie schodzimy oczywiście. O, Romeo dzwoni, co chce. No, halo. Dobra, to ładnie. Dobra, Romeo dzwoni, że będzie kawa. Przyjadę. Dobra. Wozimy sobie na C. Na trzecim półbiegu otwieramy sobie najpierw jedną klapę, włączymy sobie wałeczki. Napęd sobie załączymy ewentualnie w razie W, bo tam taki dołek też jest. No i dobra, wałeczki się kręcą. Klapa jest tylna otwarta, otwieramy sobie środkową, tą czyli zwaną gilotynę. Sobie widzicie, pole jest poplon. I to oczywiście będzie wszystko zaorane. Dobra, włączam sobie posuw. Na początku troszkę wolniej jadę, żeby to mi zaczęło, bo wiadomo, od gilotyny do wałków jest troszkę przestrzeni pustej, więc zanim zacznie lecieć, to jadę sobie troszkę wolniej. Dobra, zaczyna lecieć. Wstawiam sobie gaz ręczny na 1800 obrotów. Drugi półbieg. No widzicie, jakiś poplon tu wyrósł. Troszkę był rzadko zasiany, no ale oszczędzaliśmy nasiona, żeby troszkę więcej tego obsiać. I tak to wygląda. Lecimy sobie na zakresie C. Na trzecim półbiegu 10,7 km na godzinę. 1840 gazu na silniku. 940 na wałku. I widzicie, ładnie to jest roztrzepane. Dosyć grubo leży, więc myślę, że tutaj kukurydza będzie bajunia. Kukurydza na kiszonkę będzie siana bez nawozu. Tutaj aktualnie gdzie jedziemy będzie kukurydza na kiszonkę, tam dalej będzie kukurydza na ziarno, więc tą działkę sobie będziemy dzielić tutaj praktycznie na pół. Na ziarno będzie troszkę mniej, ale na kiszonkę będzie chyba ze 3 hektary. Zobaczymy jak to wyjdzie w praniu, bo czasami na jesieni się okaże, że ta kukurydza, która będzie na ziarno zasiana, nie będzie miała kolby, to będziemy wszystko kosić praktycznie w pryzmę. No ale lepiej, żeby tak nie było. I tak to wygląda. Romeo dzwonił, że będzie kawa, teraz jak wrócę, więc bajunia. Zobaczcie, wałek na 1000, wszystko ładnie roztrzepane. Rozrzutnik przed sezonem miał założone nowe noże. Też robi robotę. Co chcieć więcej praktycznie, nie? Ta rura mówi sama za siebie, nie?
Dobra, zejdziemy sobie półek niżej, bo już troszkę mniej gnoju jest na adapterze. Więc praktycznie tak do końca pola mi starcza. O to mi chodziło. Bo pole dosyć długie jest, sami widzicie. Doszliśmy sobie do pierwszego. Niech tą resztę wypierdzieli. Wszystko powolutku będziemy sobie wyłączać wtedy, zamykać i wypieprzeć do domu. Jest kawał byka, co? Kurde. Końcóweczkę sobie troszkę wolniej pojadę. Powiem wam, że kawał byka jest, nie? Ale zwrotny to on jest jak cholera. Aż się zdziwiłem, nie? No tu macie obok owies. Tego, który też był siany na jakimś vlogu. Dzisiaj pogoda dosyć ładna. Wczoraj powiem wam, że tak wiało, że chciało łeb urwać. Wczoraj była niedziela, a dzisiaj mamy poniedziałek 15 kwietnia. Myślę, że jakoś przed weekendem majowym może się uda zasiać kukurydzę, jak nie to po weekendzie majowym. Na spokojnie, bo ta kukurydza też wiadomo nie lubi przymrozków, bo no wiadomo, kukurydza sobie da radę z przymrozkiem, o tak, tak bym to powiedział. Ale ona wtedy stoi taka żółta, się męczy. Włączamy sobie wałeczek. Zamykam sobie najpierw zewnętrzną klapę, bo widzę, czy się dobrze zamknie. Włączymy sobie napęd i ogień. Zamykamy sobie klapki. O, bajunia. Gilotyna na końcu. I łogiń do domu. Zamyka się jeszcze. O, zamknięta gitara. Robi robotę maszyna. Nie powiem, że nie.
Wiadomo, ten ciągnik ma leciutko z tym rozrzutnikiem, bo to jest 14 ton. W porównaniu do tego New Hollanda, tego TMA, co jeździł z tym rozrzutnikiem, to tutaj niebo a ziemia praktycznie jest ta robota, nie? No i Romeo ładuje, za chwilę mamy znowu pełno i wypierdzielamy z powrotem na pole. Miało dzisiaj padać, no ale jest ładne słońce. Jutro jest plan zaorać to wszystko, że w razie w jak będzie padać, żeby tą orkę jeszcze przyklepało. Jak to mówią, będzie pan zadowolony. Kubka ubywa, moment. Jak to w John Deere. Zobacz, 12 tysięcy motogodzin, a tutaj kurde praktycznie nic nie zniszczone. Może wiadomo, już wajcha od biegów to może była zmieniana. Cholera wie. Może być z takiego materiału, że się nie wyciera. No wiadomo, jak już 12 tysięcy motogodzin, to już widać, że ciągnik jest zmęczony, a ten to tak praktycznie no wygląda, jakby miał za 6. W takim stanie dobrym jest. Romeo ładuje. I za chwilę leci na pole. Wypierdzielamy ostro. Pięknie się tym jeździ. No i dobra, mordki, mi zostały dwa albo trzy rozrzutniki. Mam nadzieję, że vlog się spodobał. Takie z innej beczki, z innym sprzętem, zawsze coś innego się dzieje. No i co, mordki, trzymajcie się, narka, cześć! Pokaż, jak jedziesz, brum brum. Brum brum, a zrób papa wszystkim. A buźkę puść. Brawo!